Bank Przedsiębiorczości.
Ależ zadbane rośliny.
Jak się dba, tak się ma.
To jak z biznesem i pracownikami.
Podlewać?
Proponuję raczej darmowe konto firmowe i ubezpieczenie następstw nieszczęśliwych wypadków oraz opieki zdrowotnej także dla pracowników.
Takiej na co dzień?
I z szybkim dostępem do lekarzy specjalistów na terenie całej Polski.
No to teraz rozkwitniemy.
Rozwijaj biznes z kontem firmowym i zadbaj o siebie i pracowników. Alior Bank.
Narastający ból gardła? Szybką ulgę w bólu przynosi
Fiorda.
Max M D.
To unikalne połączenie naturalnych składników, których siła redukuje ból gardła i przywraca komfort działania. Fiorda Max M D. Moc natury na ból gardła.
Planowanie przyszłości nigdy nie było łatwe. Dziś jest niemożliwe. Dlatego teraz liczy się teraz. Bo nasze życie dzieje się teraz. Każde teraz ma znaczenie, kiedy je zauważasz. Kiedy sięgasz po telefon, żeby nie uronić ani jednej chwili. W T-Mobile usuwamy bariery, które dzielą cię od tego, co ważne. A internet bez ograniczeń w telefonie to dopiero początek. Ciesz się każdą chwilą, bo kiedy jak nie teraz.
O, już jest. Oto wasza nowa pralka.
Poprzednia się zepsuła, a po urlopie mamy tyle prania.
I nie planowaliśmy takiego wydatku. Spójrzcie, przyczyną awarii jest osad z kamienia. Nie używacie Calgonu?
Nie.
A warto. Dodany do każdego prania neutralizuje kamień, zanim się osadzi i spowoduje awarię pralki.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
W niskich temperaturach niektóre bakterie pozostają w pralce. Wypróbuj Calgon Higieniczna Czystość. Jedyny środek przeciw osadzaniu się kamienia, który usuwa dziewięćdziesiąt dziewięć procent bakterii z pralki.
W piekarni Lidla jesteśmy jak w małej piekarence. I dlatego wiemy, co lubicie. Na przykład nasze nowości. Jak chleb pełen ziaren z lokalnych upraw, drożdżówki z polskiej mąki i z polskim serem. Czy te bagietki typu francuskiego wypiekane na kamieniu. I calzone ręcznie formowane z oliwą. Bo w piekarni Lidla zawsze kroi się coś dobrego. A świeże pieczywo znajdziesz od rana do wieczora. Na przykład wybrane bułki sześć w cenie czterech. Piekarnia w sercu Lidla.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, odnajdujesz siebie na nowo i wykorzystujesz każdą minutę do granic. A to dopiero początek. Teraz do wygrania trzysta czterdzieści pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Gdzie wielki wybór do domu mam?
W Kauflandzie od czwartku wszystkie ręczniki aż o trzydzieści procent taniej. A koc z Polaru Live and Bo tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Kategoria mokry kaszel. Flegamax działa, a w oskrzelach B w zatokach. To szok! W zatokach też! Wydzielina może zalegać w różnych miejscach dróg oddechowych. Flegamax dzięki karbocysteinie upłynnia gęstą wydzielinę i z oskrzeli, i z zatok.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowość Flegamax Forte. W skoncentrowanej dawce wystarczy jedna saszetka na dobę.
Klimat Afryki Południowej jest idealny do uprawy ciemnych winogron. Odmiana Sable łączy w sobie nuty muskatu i owoców tropikalnych. Midnight Beauty ma delikatną skórkę, a Melody jest soczysta. Z moim zespołem dbam, aby winogrona gotowe do zbioru w Twojej Biedronce były zawsze najwyższej jakości.
Zasmakuj w najlepszym wyborze świeżych winogron z Biedronki.
Bez pestek? Słodko.
Biedronka. Kraina świeżości.
Czy chcesz chronić się przed wirusami?
Oczywiście, przecież codziennie spotykam tyle osób. Dlatego mam nowość, żel do nosa Bloxin. To moja bariera przeciw wirusom.
Bloxin tworzy na błonie śluzowej nosa warstwę ochronną. Blokuje wnikanie wirusów i ich namnażanie. Chroni przed infekcjami, w tym grypą i przeziębieniem.
Bloxin chroni mnie i moich podopiecznych.
Ogranicza rozprzestrzenianie się wirusów. Dla dorosłych i dzieci po pierwszym roku życia. Bloxin. Twoja bariera przeciw wirusom.
Za chwilę program Elżbiety Jaworowicz Sprawa dla reportera.
Niemcy miały być dealerem Putina i rosyjskiego gazu. No i to jest geneza Nord Stream jeden.
Jest to projekt, który ułatwia podjęcie szantażu politycznego.
Profesor Buzek i pan Tusk powiedzieli, że oni nic na to nie mogą zrobić.
Polska musi podjąć bardzo szybkie działania, jeśli chodzi o alternatywne zaopatrzenie w gaz.
Magazyn śledczy Anity Gargas. Dziś o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć w Jedynce.
To tylko rekonstrukcja zbrodni.
Sugeruję, że to jest seryjny morderca i dalej będzie zabijał.
Komisarz Alex w sobotę o dwudziestej trzydzieści pięć w Jedynce.
Niech mnie kule biją.
No wejdzie tatka. Rewolucja.
To cud gospodarczy jest.
Ale niech no ktoś zastrajkuje.
Mają wojsko, czołgi, cały system obsługi.
Ja tego nie przeżyję. Ale teraz wojny wygrywa się inaczej. Dlatego muszę stąd wyjechać. Wyjdź ze mną.
Stulecie winnych w niedzielę o dwudziestej piętnaście w Jedynce. Sponsor.